Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku na tym kanale, w którym będziemy po prostu grali na Robloxie w taką, fajn, w taką w tę fajną horrorową gierkę pod nazwą Zły Autobus. Więc jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do naszej gry. A więc widzowie, my już jesteśmy w naszej gierce, mamy noc pierwszą. Gra się ładuje i kobieta do nas mówi hej. Okej. Tutaj. No jestem tutaj, jestem tutaj. Przygotuj się do rozpoczęcia zmiany. Autobus jest tuż na zewnątrz. Już powinno chyba być, no ale dobra. Szef zadzwoni do ciebie, kiedy, gdy będziesz w autobusie. Moja zmiana jest prawie zakończona, więc idź dalej. Dobrze, więc pójdźmy sobie do tego autobusu, bo chyba tak jest. Musimy. Szef ma do nas zadzwonić w autobusie. Dzwoni, szef dzwoni. Witaj w swojej pierwszej nocnej zmianie jako kierowca autobusu. Dziękujemy za zapis. <laughs> Dziękujemy, że tak szybko się za zapisałeś. Trudno było znaleźć sterowniki zastępcze po, po poprzednich. Nieważne. Dziwne jest to tłumaczenie, widzowie, jakieś. Mogę zamknąć te drzwi? Ostatnia rzecz. Przystanek po sześćset sześćdziesiąt pięć może nie działać zgodnie z zamierzeniem. Nie, nie, nie przeczytałem do końca. Powodzenia i nie zawiedź mnie. Dobrze, więc musimy usiąść. Samouczek. Prowadź autobus za pomocą był. Co, jak był? A, że W A S. Że był to po angielsku was, więc W A S D lub na ekranie sterowania. Okej, dobra, wszystko wiemy. Więc poprowadźmy nasz autobus. E, musimy gdzieś jechać, tylko nie wiem gdzie. Tu musimy jechać. A więc jedźmy. Nie wiem, czy u was granie jest trochę za głośno. Jeju, co ja zrobiłem? O, w słup walnąłem. Nie wiem, czy u was nie jest trochę gra za głośno. Więc jak będzie, to przepraszam bardzo. O nie, ominąłem przystanek. Okej. Okay. Nie umiem, nie umiem jeździć autobusem, widzowie.
Cześć, proszę otworzyć drzwi. Otwieramy. Kogo my tu mamy? Policjanta. Jakiegoś... Policjant. Co? Kropka, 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 co? O co chodzi? Aha. I za coś takiego ja mam mu bilet wydrukować. No dobra. Proszę bardzo, policjancie. Jakiś dziadek Roblox. Robloxman. Ty młody do mnie jeszcze powiedział. Ale ja tego wydrukować nawet nie mogę. Jakaś ten długa będzie ta gra, ale dobra. Proszę bardzo. No, dziękuję bardzo, dziadek. Mogę zamknąć drzwi? Dobra, więc jedziemy. Gdzie teraz jedziemy? Okej. Musimy po prostu podążać za punktami. Jeju. Co to jest za dziwna ten dzielnica jakaś. Przystanek. Kogo my tu mamy? Ty, jakiś ten. Jakiś dres przyszedł. Jej, dobrze. A ja mu nawet nie mogę dać tego biletu. Proszę bardzo. Co on tam powiedział? Dobra, zamykamy drzwi. Jedziemy. Tutaj ktoś jechał w ogóle. Dobrze, że się z nim nie zdarzyłem. Nie no, przecież ja jestem najlepszym kierowcą autobusu, nie? Okej. Zatrzymujemy się, a więc... Otwórz proszę. A wreszcie poprosił. Zamykamy, okej. Dobrze, jedziemy. Jeju. Okej, tu musimy się zatrzymać. Otwórz drzwi. Proszę, jakiś ten raper przyszedł. Ale muza.
Now this is music to keep moving to.
Słaba ta muzyka. Dobrze, więc jedziemy po raz kolejny. Na kolejny przystanek. Tylko gdzie tym razem? A tam było jakiś stop ten napisany. Dobra, nieważne. Już jesteśmy w jakiejś dziwnej dzielnicy. Dokonaj wyboru. Przestać? Kontynuuj. Nie no, oczywiście, że kontynuujemy, nie? To normalny by. Przez to przecież. Kontynuujemy w, w takim razie naszą jazdę. I zobaczymy, gdzie tym razem nas wywieje. Ojej. Ale muza. Ciekawe, co, co, co ten dziadek sobie myśli obok niego. Mamy przystanek sześćset sześćdziesiąt sześć. Dobra, tam było napisane, że po przystanku sześćset sześćdziesiąt pięć mogą dziać się dziwne rzeczy, tak szef tam powiedział, więc zobaczymy. Policjant. A mamy policjanta, to policjant by nas ochronił przecież, jakby się coś stało. Dobranoc, policjancie. A my jedziemy dalej. Ciekawe, gdzie ten dziadek wysiada w ogóle. Dobrze. Więc jedziemy. Jeju. Znaczy, co, co, czemu on przez drzwi przyszedł? Co, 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 co się stało? Co to znaczy ten przycisk przestać? Dobra, jedziemy. O, teraz aż pięćdziesiąt sześć. A po co my w ogóle dalej jedziemy, jak już nikogo nawet w tym autobusie nie mamy? A bo może ktoś będzie wsiadał jeszcze. W sumie to logiczne. Dobra, jedziemy. O, teraz damy mu trochę temu autobusowi, zobaczymy, ile jedzie. Kurde, nie mogę. O, teraz mu damy. A jednak też nie. Przez te zakręty. Jeju, ale dziwna droga w ogóle.
O, teraz mu damy, patrzcie, teraz jest taka długa droga. Zobaczymy, ile jedzie ten autobusik. Okej, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt sześć tylko. Co, ja coś ominąłem? A, bo ja miałem ten, dokonać wyboru, w którą drogę jadę. No to jedziemy w prawo. W prawo jedziemy. Dokonałem wyboru. Ej, no nie mogę jeść, ja coś zepsułem chyba w tej grze. Jedziemy w prawo, widzowie. Tu muszę teraz chyba tu. O. Dobra, jedziemy w prawo. Tam była właściwa droga, dlatego że right, draw, right. To się źle przetłumaczyło po prostu. Bo to w ogóle źle przetłumacza ten Roblox, bez sensu jest to. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, gdzie nas wywieje tutaj. Dobra, musimy zwolnić. A nie, nie musimy zwolnić. Dobrze. Teraz już tutaj mamy ten. Skręcamy. A nie, nie skręcamy. Okej. Ale jakie dziwne w ogóle miejsce. O! Paliwo nam się skończyło. Problem silnika. Musimy chyba wyjść, nie? Let's go out. Wyjdźmy na zewnątrz i sprawdźmy, co się stało. No i co? A gdzie ja mam coś sprawdzić? Niedobrze. E, musi, musimy znaleźć jakieś narzędzia, żeby to naprawić. Albo coś jeszcze. Dobra, może zamkniemy drzwi? Albo dobra, ot-, otwórzmy, otwórzmy, otwórzmy. Otwieramy drzwi. A, jakieś krzyża. Workshop ahead. A, czyli musimy iść do tego workshopu chyba. Poczekaj, co to jest?
Workshop ahead. Idziemy do workshopu chyba. Musimy tam pójść po narzędzia, nie? Żeby naprawić nasze te... Nasz autobusik. Dobrze. E, a furtka? Spróbujmy ją otworzyć. Jest zamknięta. Nie możemy tak przeskoczyć? Czemu nie możemy przeskoczyć? Poczekaj sekundę. Aha. E, płot wygląda na zniszczony. I co? E, pójdźmy tam i sprawdźmy, czy możemy tam wejść. Okej. Więc po prostu sobie tam pójdźmy. Jeśli o to w tej grze chodzi. No bo powinniśmy już tam móc przeskoczyć przecież do tego, żeby się dostać. Ale no trudno. Po prostu pójdźmy tam, gdzie nam każą. Jakieś było to jakieś dzi- dziwne to miejsce jest. Bardzo, bardzo dziwne. Jakieś ruiny w ogóle. Takie stare, opuszczone miasto wygląda. O, właśnie on, on to mówi. To miejsce wygląda na bardzo zniszczone i stare. Eju, co to było? Ty, Menel! Menel, słyszycie? Tu Menel gdzieś mieszka, dobra. Może stąd pójdźmy, żeby nie zginąć? Dobra, a my... Gdzie my w ogóle teraz idziemy? Tam... Jak w ogóle przez to przejść? Hmm. O, jakaś furtka. Kolejna brama. Okej, już jesteśmy na miejscu. Cmentarz? Jesteśmy na cmentarzu. O, jakaś lampa.
A że wszystkie lampy się zapaliły, czy co? Że taka mgła jest, się zrobiła nagle. O, chyba o to w tym chodzi. Czy tu zawsze jest taka mgła? Jeju! Ej nie, bo te dźwięki straszne są trochę, ja się boję. Cykam się. Ja nawet nie wiem, gdzie musimy iść. Bądźmy bardzo ostrożni. A, reach, reach the gate. Pójdziemy sobie ścieżką. A nie wiem, czy to jakiś zombiak nie wyjdzie nam, albo coś. Właśnie o tym mówię, że jakieś dziwne odgłosy są tutaj. Okej. Jesteśmy. Workshop będzie już za chwilę. Pójdźmy sobie tam. Przejdźmy do tego płotu. Okej. Te, te, <laughs> te pudełka są e, ułożone tak, że możemy sobie tam przejść, więc przeskoczmy. Mogę przeskoczyć? O, przeskoczyłem. Teraz spróbujmy. Jeju, ej, ten wózek się sam ruszył, dobra. Teraz spróbujmy znaleźć wejście. No to tam jest wejście. A, zablokowane są. Okej. O, tam może coś będzie, jakiś ten backdoor, czyli sprawdźmy tylne wejście. Ja może lepiej nie będę chodzić po tych dywanach. O, jest coś. Ale też jest zablokowane. A, nie, możemy po prostu wywalić sobie te deski. Dobrze, więc pójdźmy tam. Ja, ja pierdzielę! Ej. Nie, tam coś było. Co to było? Jakiś bydlak czarny. Jeju. Jak on mnie zabija, on tam stoi. Dobra, nie bójmy się i musimy coś znaleźć, żeby naprawić wóz. Hmm. A czemu go tu nie ma? Pewnie jakiś jumpscare zaraz będzie, on się pojawi tutaj. E, tu jest jakiś zestaw z narzędziami. Weźmy sobie go.
O, mamy go. Idzie bydlak! Ej, musimy uciekać chyba. Ej, bo to jest dinozaur jakiś, to jest jakaś Godzilla. Musi- uciekamy. Ty, no ale co to jest, to? I co teraz? On tu stoi! Ty, on zepsuje nam tą bramę, nie mogę uciec. On tu stoi, ten, ten. Co to był za odgłos? To bydlak. Nie. Lepiej będzie, jak to sprawdzimy. No nie będzie lepiej, jak to sprawdzimy. Ja pierdzielę, dobra. Otwieramy to i uciekamy szybko, bo bydle nas zabije. Uciekajmy stąd szybko. Nie mogę stąd uciekać. Uciekamy, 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 widzowie. Dobra, gdzie jest te bydle? Dobra, u, u, po prostu ucie-, ucie-, ucieknijmy stąd, okej? Ja się nie będę oglądać za siebie, uciekamy, uciekamy. Goni nas chyba. Dobra, uciekam, uciekam. Ty, jest! Jest tutaj te... Małe bydlaki są. E, bądźmy ostrożni tutaj, wygląda, jakby patrolowały coś. Okej. Musimy tam do tej furtki dojść. Idzie tu. Ale ucieknij, uciekliśmy. Dobra, szybko uciekamy, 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 uciekamy. Bydle idzie! Ej, du-, duży bydlak idzie. U-, dobra, musimy uciekać. To gdzie mam uciekać? Uciekamy, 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 uciekamy. On nas goni na sto procent. Nie będę się oglądać za siebie może i ucieknijmy jak najszybciej stąd. Uciekamy. On nas goni na sto procent. Ja pierdzielę. Ja się nie oglądam za siebie, nie?
Wow. Uff. Udało nam się uciec. Zamykaj te drzwi. Wygląda, jakbyśmy uciekli. Na razie. Spróbujmy naprawić o, autobus. Jak ja mam to naprawić? Okej, naprawiamy autobus. Zamknij drzwi, zamknij drzwi. Ej, zablokowałem się, co? Aha. Spróbujmy opuścić to miejsce. A! Uciekliśmy. Na, naprawiłeś au-, autobus i uciekłeś z tego miasta. No dobrze, widzę, więc to byłby już koniec tego odcinka. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja się z wami żegnam i pa pa. A i jakbyście chcieli zagrać tą grę, to w opisie macie nazwę.